Serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Tym razem temat Cyrku Arena w Jaśle i okolicach. Cyrk Arena z nowym programem sezonu 2025 odwiedzi w najbliższym czasie następujące miejscowości. 2 czerwca Gorlice, program o godzinie 17 na parkingu przy rzece Ropie w Gorlicach. 3 czerwca Jasło, godzina 17, plac targowy przy ulicy Mickiewicza w Jaśle. Po Jaśle 4 czerwca Sanok, 5 czerwca Krosno, godzina 17 przy ulicy Legionów koło Bazaru. W imieniu dyrekcji Cyrku Arena serdecznie zapraszamy wszystkich na program Cyrku Arena w sezonie 2025. W całej Polsce śledźcie Państwo stronę Cyrk Arena, tam znajdziecie Państwo terminarz wydarzeń Cyrku Arena, występów Cyrku Arena w całej Polsce. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Miłego weekendu.
Wysokiej linie poziomej w wykonaniu akrobatów z egzotycznego i zupełnie odmiennego kulturowo Kirgistanu. Nie zabraknie również fenomenalnych akrobacji na szarfach oraz sztuki wyginania ciała. Widzowie zobaczą również ekwilibrystykę na wałkach, trapez kołowy oraz szalone popisy kaskaderskie na wrotkach. O dobry humor zadba klaun Lusia i wiele innych atrakcji. Cyrk Arena zaprasza na 2 godziny wspaniałej zabawy. Jasło, plac targowy, ulica Mickiewicza, już we wtorek, 3 czerwca o godzinie 17. Zapraszamy!